Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Matti 04 i dzisiaj otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Oczywiście dzisiaj jest pierwsza niedziela, więc otworzymy sobie pierwsze okienko i tak. Kuzyn mi przysłał z Danii. Bardzo się cieszę, bo to jest coś fajnego, takiego czego jeszcze na moim kanale nie było.
Tak jest. Tutaj mamy 6 paczek nordyckich.
8 limitek i 12 kart specjalnych.
Tak jest. Tak to wygląda mniej więcej na wielkość.
Zaraz zobaczymy, co będzie w pierwszym.
Bardzo to duże, z pół metra ma. Okieneczko. Trzeba wyciągnąć.
Tak. Tutaj.
Ściągamy pokrywę.
O ja cię to tu już możesz dać w górę tutaj.
Strasznie to ciężko objąć.
I dobra, i otwieramy.
Czekaj, podnieś, połóż to tam. No dobra.
Dobra.
Czekaj, jak to mamy?
Jedynka.
Gdzie jest jedynka?
Tutaj jest jedynka. Jedynka jest jako pierwsza.
Tak jest. Zobaczymy. Codziennie będziemy otwierać po jednym okienku.
O, przybliż tutaj.
Uwaga. To jest Vardy
Sunę i to jest Higuain.
Higuain limitka. Wyciąg delikatnie.
Jakby to wyciągnąć. No tego. Tutaj jest tak.
Nie, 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 nie.
Nie tak?
No normalnie tak, no. Musisz się przyzwyczaić. Gonzalo Higuain.
Nie mamy, nie mamy.
Nie mamy?
Nie.
Ło. Albo mamy.
Nie, na pewno nie mamy.
No, nieważne, ale już mamy. No, połóż tam ładnie, oprzyj o to.
No.
Także w pierwszy dzień wpadła nam świetna limitka, którą Vardy.
I otworzymy to u Vardy'ego.
Tak jest. Zapraszamy do kolejnego filmiku jutro. Cześć.
Narka, pa i hej. Siemka.